Hej, zapraszam Was dzisiaj na film, w którym pokażę Wam nowości kosmetyczne z drogerii D M. Koleżanka, która mieszka w Niemczech, przywiozła mi kilka rzeczy, także jeszcze raz Ci, kochana, za to dziękuję. Pokażę Wam tutaj te rzeczy, które właśnie chciałam wypróbować, których nie miałam, bo w większości tak naprawdę tych produktów nie miałam. One są tutaj w tej takiej reklamówce, ona chyba nie jest jakaś tam oryginalna, powiedzmy niemiecka. Natomiast to nie ma znaczenia, po prostu jest ładna torba, w tej torbie właśnie znajdują się te wszystkie kosmetyki, które Wam za chwilkę pokażę. Mam również pod to paragon, ale nie będę próbowała odszukać tych cen właśnie i mówić Wam od razu, tylko na pewno w opisie będziecie mieli wszelkie informacje, więc jeśli jesteście zainteresowani jakimś produktem, czy jesteście ciekawi, ile ten produkt kosztował, to po prostu w opisie będziecie mieli wszelkie informacje na ten temat. Przejdziemy od razu do rzeczy, zaczniemy od produktu z firmy Lavera. Jest to szampon do włosów. Jest to szampon, który nadaje objętości włosom. Tak mi właśnie koleżanka powiedziała, ona go używa i za nim przepada, także to był prezent w sumie od niej dla mnie. Zapach z tego, co widziałam, jest to taka pomarańczka, takie cytrusy, przepięknie pachnie. Marka Lavera, ja już kilka rzeczy z tej marki nabyłam. Jest bardzo taką ekologiczną firmą, właśnie taką bardzo naturalną. Właśnie wszelkie składniki tutaj znajdujące się w tym, w tych kosmetykach są takie bio. One również, jest taki test w Niemczech, nazywa się Ökotest, jakoś tak to się czyta. I to oznacza, że to są naprawdę bardzo godne polecenia, naturalne, bezpieczne kosmetyki, także ta marka właśnie tym się charakteryzuje głównie, więc jestem bardzo ciekawa, jak ten szampon się będzie u mnie sprawdzał i fajny. Zobaczymy, czy nada faktycznie objętości moim włosom, które już no, są takie dosyć długie i faktycznie dość są takie puszyste, można powiedzieć, więc nie ma takiego efektu oklapniętych włosów, ale czasami mam wrażenie, że właśnie jakieś kosmetyki powodują, że one są takie bardziej takie smutne, słuchajcie, takie bardziej oklapłe, więc taki szampon na pewno mi się przyda. E, następnie mam tutaj produkt z, z marki Balea. Jest to krem do stóp, właściwie żel do stóp, taki żel lotion, czyli konsystencja ni to żelu, ni to kremu. Tak wygląda właśnie ta konsystencja. Ma tutaj takie delikatne drobinki i one się tutaj rozpuszczają przy właśnie próbie nałożenia na skórę. Zapach jest taki, ojejku, przepiękny. Tak myślałam, że to będzie fajny produkt. Ja sobie weszłam na stronę D M-u i po prostu popatrzyłam, co oni mają, więc nie byłam już teraz taka, powiedzmy, zachłanna i nie chciałam wszystkiego, co tam zobaczyłam, tylko przemyślałam sobie dokładnie moje potrzeby, co potrzebuję, co bym chciała mieć i pomyślałam, że właśnie taki krem do stóp mi się przyda. Jest to taki produkt, który nasze stopy w pewien sposób odświeży przede wszystkim. Zapach jest właśnie takiej mięty z takimi cytrusami. Cytrusy zawsze dla mnie kojarzą się właśnie z takim odświeżeniem, z takim uczuciem, w ogóle ten sam zapach już powoduje, że ja jestem w takim dobrym nastroju, jestem taka bardziej energiczna, taka żywa, więc fajny. Widzę, że, że jest fajny. Nie wiem, jak będzie, jeśli chodzi o działanie na stopach. Natomiast jakoś tak ten zapach już, już mnie nastraja pozytywnie, więc tutaj jest właśnie mięta, są też te cytrusy, grapefruit prawdopodobnie w tym, w tym wypadku tak patrzę, więc to jest właśnie taki produkt do stóp. Następnie z marki Balea mam również płyn micelarny i nie wiem, czy ktoś z Was używał tego płynu, dajcie mi znać, jestem bardzo ciekawa, jak on będzie sobie dawał radę. Ten akurat jest z pomarańczą, z kwiatem pomarańczy. Woda z kwiatem pomarańczy, jakoś tak, jakbym to miała tak znowu przetłumaczyć z tego niemieckiego, którego nadal nie znam. Nie widzę, żeby tutaj był alkohol, nie ma też perfum, więc zapach jest praktycznie zerowy. Ja tu przynajmniej nic nie czuję, więc to, to dobrze świadczy, aczkolwiek teraz mi się wybija na pierwszy plan ten właśnie zapach kremu do stóp, więc rewelacja, jeszcze raz powtórzę. I to jest płyn micelarny do skóry takiej normalnej i wrażliwej, także mam nadzieję, że będzie dobry. Opakowanie jest dość duże, bo tutaj jest czterysta mililitrów, no bardzo duże jest to opakowanie, jestem bardzo ciekawa, jak on będzie działał i dam Wam oczywiście o tym znać. Następnie z marki Balea, właściwie rzecz ostatnia, także nie ma, tak jak widzicie, tych rzeczy bardzo dużo. Jest to yy, pianka, czy też żel w piance, coś w tym stylu, czy też żel, który zamienia się w piankę z właśnie Balea do depilacji. Ja już mam, miałam właściwie dwa inne zapachy i ten właśnie y, też sobie zażyczyłam. Jak widzicie, tutaj przeważa nuta zapachowa takiego grapefruita i tak też jest w tym przypadku, to jest grapefruit, yy, różowy grapefruit. I tutaj chyba jest jakiś kwiateczek, więc możliwe, że to będzie pachniało nie tylko grapefruitem. Spróbujmy sobie, a co tam? Będziemy się... O, taki różowiutki. One z doświadczenia wiem, że pięknie później zamieniają się w taką konsystencję pianki, ale to chyba byśmy musieli wstrząsnąć, bo ten pierwszy... No, tutaj słuchajcie, zapach jest taki... Ja nie czuję tutaj tak mocno tego grapefruita. Wydaje mi się, że tutaj może być trochę, trochę jakiegoś tam, nie wiem, kwiatowego, jakiegoś waniliowego połączenia, ale jest ok, jest, jest w porządku, także mam nadzieję, że nie będę rozczarowana, jeśli chodzi o zapach, natomiast wiem, że te produkty są bardzo fajne, bardzo sobie chwalę właśnie podczas golenia, więc jeśli zapach nie będzie taki idealny, trafiony, to tutaj też się nic złego nie będzie działo. Następnie kolejną rzeczą z firmy tym razem Sun Dance jest yy, taki lotion, czyli taki ni to balsam właśnie, znaczy ni to krem, ni to żel, taka konsystencja bardzo delikatna, bardzo szybko wchłaniająca się, do opalania z filtrem dwudziestką. I ja już miałam ten właśnie yy, z tej firmy, właśnie te, tego typu lotion yy, o innym zapachu, to był zapach taki bardziej kokosowy, delikatny kokosowy, przepiękny zapach i również to był filtr dwudziestka. W tej chwili mam właśnie taką wersję Sport, ponieważ chciałam dokładnie tą samą konsystencję, natomiast chciałam wypróbować coś innego, jeśli chodzi o zapach. I no, spodziewałam się właśnie, myślałam, czułam, że to będzie zapach taki yy, właśnie orzeźwiający, taki cytrusowy.
Troszkę powiem Wam szczerze, że nie, no, nie wyszło to, co myślałam. I ten zapach nie jest taki, jakbym chciała, niestety. Jak widzicie, on jest taki bardzo biały, natomiast yy, z tego, co ja już z doświadczenia wiem, to ta biała warstwa po prostu yy, wchłania się i jej nie widać tak na skórze, nie, nie bieli bardzo. Yy, Zapach natomiast jest taki <laughs> bardziej męski. Ja tutaj wyczuwam takiego, no to jakiś taki na pewno zapach męski. Tak jak mi się wydaje, że coś, coś tu mi się kojarzy. Jest taki orzeźwiający, właśnie ma ogórek, ma jakąś taką, jakiegoś melona, coś w tym stylu. Także coś, coś męskiego, ale bardzo delikatne. My wkrótce wybieramy się na urlop, także taki właśnie, taka, taki produkt po prostu nam się przyda i pomyślałam, że na pewno warto jest po prostu zainwestować w to, ponieważ naprawdę bardzo dobrze nam się sprawdził ten wcześniejszy, więc ta nuta zapachowa, mówię, trochę męska, ale powiem Wam szczerze, o, już wiem, z czym mi się kojarzy. Kojarzy mi się z Davidoffem, i, ale to chyba nie jest męski ten Davidoff, tylko to jest ten damski, ale tamten zapach moim zdaniem jest troszeczkę taki unisex, czyli można go, może, mogą go stosować zarówno kobiety, jak i mężczyzny, bo on właśnie taki jest ni to damski, ni to męski. Ja w każdym razie nie lubię takich zapachów świeżych, bardzo świeżych, ale teraz już właśnie wiem, że ten zapach bardzo mi się kojarzy z tym, z tym Davidoff, Davidoffem. Cool of, Cool of Water chyba to jest ten zapach. Także taki produkt właśnie z firmy Sun Dance. Następnie mam tutaj również kolorową rzecz, czyli lakier. Jest to lakier do paznokci z firmy Essence. I ja wiem, że firma Essence jak najbardziej jest u nas w Polsce, można sobie coś takiego kupić. Natomiast tutaj mm, zainteresował mnie ten produkt, ponieważ y, on nazywa się tak No Makeup Look. Tak. I jest to y, wykończenie takie pudrowe, powdery finish. Także hmm, jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało na paznokciach. Aktualnie mam jeszcze... Jejku, nie mogę tego odkręcić. Aktualnie mam jeszcze y, hybrydę na paznokciach, więc nie będę tego próbować. Nie wygląda na taki właśnie pudrowy, ale może jest to taki ni to mat, ni to właśnie połysk. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało. Kolor też jest taki bardzo, bardzo delikatny, bardzo przyjemny, więc pomyślałam, że może być fajny, to też Wam dam na pewno znać, jak to wygląda. I tutaj mam jeszcze dwa ostatnie produkty. Są to pasty do zębów i tych past nigdy nie miałam, a byłam ich ciekawa i też wiem, że one są w Polsce, natomiast w Polsce jak są, to są po prostu bardzo drogie. Ta firma to nazywa, nazywa się Ajona i to jest taka pasta, która nadaje się właśnie do, do takich dziąsek, dziąseł jakby bardziej przewrażliwionych, takich delikatnych. Ona jest właśnie do dziąseł takich, które mm, krwawią na przykład. Ja nie mam aż tak przesadnie problemów właśnie z zębami, bez przesady, Ale lubię takie właśnie produkty, które dają takie wrażenie właśnie takiej cierpkości jakby. Ja mam wtedy wrażenie, że dla tych dziąseł robię właśnie um, sam, samą przysługę i lubię coś takiego i wyczytałam właśnie, że ta pasta daje taki efekt, że działa właśnie fajnie kojąco na dziąsła, fajnie też czyści y, zęby. Ona jest bardzo malutka, natomiast mała taka dosłownie wielkości szpilki, no może nie, ale połowy mojego tutaj małego paznokcia wystarczy, nawet może mniej, żeby tutaj to zastosować i, i żeby domyć sobie zęby. Jestem ciekawa, na razie mówię to tylko z tego, co wyczytałam, ale sama jeszcze z doświadczenia nie wiem, także nie będę Wam tutaj jakichś przekłamanych informacji póki co przedstawiać. Jedno, jedno opakowanie jest dla mojej mamy, drugie jest dla mnie, także właśnie ta pasta Ajona to jest kolejny zakup. E, oraz mam tutaj jeszcze takie próbki od koleżanki, mm, ponieważ w sumie W sumie jakoś tak stwierdziła, że są to fajne rzeczy po prostu. E, I są to rzeczy, e, to jest seria chyba dla dzieci, ale jest to, e, jest to jakiś tam lotion, właśnie firma SebaMed, tak to się nazywa. E, ja będę to stosować po prostu czy na twarz, czy, czy na ciało, więc jest to akurat SebaMed P H pięć i pół, e, jakiś tam lotion do, do, po prostu do skóry. Tutaj mamy również właśnie coś w konsystencji takiego też bardziej lotionu, czyli ni to, ni to żel, ni to właśnie krem z firmy Bybsien. I ja mam tą z tej firmy olejek do kąpieli, czy też tam do później używania po kąpieli do, do, do ciała. I bardzo fajny, fajny przede wszystkim jest to produkt ze względu na skład, bo ma rewelacyjne tutaj składniki, nie ma żadnej parafiny, więc jest super. I tutaj również właśnie z tej firmy, moja koleżanka ma małe dziecko, stąd też właśnie taka inicjatywa. Jest to krem jakiś też do, do, do ciała i tutaj jest kolejna ta próbka, którą na początku Wam pokazywałam, także będę sobie testować, zobaczymy. Ja tą firmę widziałam chyba u nas w aptece, także to też nie jest jakaś taka typowo marka na wyłączność dla Niemiec czy gdzieś tam innego kraju. W Polsce na pewno też to można dostać. No i w sumie tyle, to jest, to jest tyle, także taki mam wrażenie szybki haul. Dajcie znać, które produkty z tych testowaliście, czy znacie, czy polecacie, czy na przykład powiedzmy z tym płynem powinnam uważać, bo z płynami to jest tak, że różnie bywa i, i czasami można sobie większą krzywdę zrobić. Natomiast ja jestem jego ciekawa, na pewno będę testować, no chyba że wyraźnie mnie ostrzeżecie, że nie, nie, w ogóle nie stosuj tego, bo będziesz miała podrażnienie na przykład, albo nie wiem, nie zmywaj sobie oczu. Dajcie mi znać, co myślicie o tych produktach. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie i pozdrawiam. Pa, pa!